Szumne zapowiedzi przed sezonem, bo tak naprawdę no, tutaj mówiło się, że liczy się tylko awans, gracie o awans, a tymczasem rzeczywistość okazała się brutalna, bo 5 meczów, 1 punkt i zamykacie ligową stawkę. No, czy już te plany się zmieniły w tym momencie? Gracie już o coś zapewne innego niż to, co zapowiadaliście przed sezonem.
No przede wszystkim przed sezonem zapowiadaliśmy, że w ogóle wystartujemy <laughs> i niezależnie od tego, w której to będzie lidze. Proszę pamiętać, że jeszcze na 2-3 dni przed startem sezonu przeważało opinię, że zagramy w C-klasie. Rzutem na taśmę udało się wywalczyć tą czwartą ligę. Czwartą ligę, której tak naprawdę nikt z nas nie zna, ani trenerzy, ani ci piłkarze, bo do tej pory nie mieliśmy z tą ligą styczności. Oczywiście wydaje się, że zawodnicy, jeśli chodzi o jakość każdego z nich z osobna, prezentują poziom, który powinien zagwarantować awans do wyższej ligi, do trzeciej ligi. Natomiast no niestety ta czwarta liga okazuje się, że jest ligą, w której wyszkolenie techniczne nie ma specjalnego znaczenia. Po prostu trzeba grać prościej, bardziej, częściej oddawać strzały, często grać z pominięciem tej drugiej linii. No i się okazuje, że ta gra prostymi metodami przynosi efekty w postaci punktów, bo właściwie chyba Państwo, panowie, pokazujecie te mecze Hutnika naszym internautom i zdaje się, że większość tych meczów była transmitowana na żywo, więc kibice też mogli zobaczyć, że Hutnik w wielu meczach pokazał się z bardzo dobrej strony, wymieniał wiele podań, konstruował bardzo fajne akcje, ale właśnie kiedy dochodziło do strzałów, kiedy trzeba było utrzymać wynik, brakowało tego cwaniactwa, doświadczenia. No i stąd też te wyniki może nie są zadowalające. Natomiast nasze plany, ja myślę, że o planach sportowych będziemy mówili w przerwie zimowej, wtedy zobaczymy, na którym miejscu zakończymy rundę jesienną. No i kto wie, może przy jakichś odpowiednich wzmocnieniach, przede wszystkim przy zorganizowaniu się będziemy mieli szansę jeszcze powalczyć o awans. A na razie to zapowiadałem ja przynajmniej przed sezonem, chcemy, żeby chłopacy walczyli w każdym meczu i tego nie można odmówić. No i żeby się starali wygrać tyle meczów, ile się uda.
Hutnik jest, Hutnik istnieje, no i to jest pewnie najważniejsze dla kibiców, dla was, tych, którzy powiedzmy reaktywowaliście niejako tego Hutnika, przeprowadziliście tą reanimację, tak to nazwijmy. No ale to wiadomo, problem się nie kończą. Proszę powiedzieć, z jakimi problemami takimi organizacyjnymi dalej się borykacie?
To znaczy, naszym celem od początku było zbudowanie silnego Hutnika, przejrzystego, z pewnym zapleczem w postaci kibiców, ale także z zapleczem w postaci sponsorów. No więc oczywiście cały czas ten proces pozyskiwania sponsorów trwa. Mamy już podpisanych kilka umów. Myślę, że najbliższy tydzień też przyniesie podpisanie kolejnych dwóch umów i na pewno będziemy też media informować o tych sukcesach. Natomiast no bez wątpienia takim problemem organizacyjnym, ale też bardziej sportowym, to była plaga kontuzji, która nas nawiedziła. Dzisiaj już 8 piłkarzy nie nadaje się do gry. No i to jest poważne wyzwanie, bo trzeba wzmacniać ten skład, trzeba szukać takich piłkarzy, którzy w tym momencie jeszcze nie przeglądają, a którzy swoim doświadczeniem mogliby nam pomóc w zdobywaniu.